Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm.
Hej, hej, hej! Witajcie w kolejnym dniu vlogmas. Ja, jak pewnie już wiecie i znacie mnie, to skończyłam pracę i powiem wam, że byłam cały czas przekonana, że dzisiaj już mam ostatni dzień w tygodniu. Ja pracuję... Uff, sorry. Ja pracuję na zmianę, także wiecie, różnie pracuję. Czasami weekend mam w poniedziałek, czasami weekend mam w weekend. E, także, także tak. I wyobraźcie sobie, nawet jedna dziewczyna, która jest w ciąży, jutro odchodzi z pracy, a ja dzisiaj do niej, jakbym ciebie już nie widziała, to wszystkiego dobrego, coś tam, coś tam, wiecie, powodzenia. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Ona tylko tak na nie patrzała, taka troszeczkę speszona. Powiedziała, dziękuję, bardzo ci dziękuję. I dopiero wyszłam tam od niej, z tego miejsca, gdzie ona pracuje. I sobie myślę, Boże, przecież to nie dzisiaj, ostatni dzień, to jutro, a ja ją na pewno jutro zobaczę, bo ja tam cały czas ganiam, także... Ale patrzcie, nie powiedziała, Jola, to nie dzisiaj, to jutro. Nie wiem, dlaczego mi nie powiedziała. Ale aż mi się głupio zrobiło, trochę wstyd, no ale jestem trochę nieprzytomna. Dobra, kochani, jadę do domku. Dzisiaj Radosław jest w domku, pracuje z domu, także tyle fajnego. E, także może gdzieś się wybierzemy, chociaż muszę się przespać trochę. Znaczy, no nie wiem, niekoniecznie muszę się przespać, bo wczoraj... Powiem wam tak, o, pamiętacie, wczoraj powiedziałam wam, że muszę iść szybko spać i wiecie co, obudziłam się godzinę przed czasem i byłam taka wyspana, ale mówię, a położę się jeszcze pewnie, no i tak nie zasnę, to wstanę za pół godziny. Ale wiecie co, położyłam się i zasnęłam od razu. I obudziłam się z budzikiem i byłam po prostu nieprzytomna. Także jak się pierwszy raz obudziłam, to powinnam wtedy spać, wstać, tak mi się wydaje. I naprawdę to wczesne, to znaczy wczesne, wiecie, ja się położyłam o godzinie o dziesiątej trzydzieści, jedenastej trzydzieści, jeszcze nie spałam, to nie takie wczesne, no ale wiecie, dla mnie, ale dla mnie to jest w miarę wczesna godzina, także cieszę się, że poszłam, że posłuchałam organizmu. Eee, teraz tylko muszę się wziąć za montowanie vloga, bo nie mam nic na kanale. Nie mam tu lusterka, chciałam zobaczyć, co to się tam dzieje. Tak. Eee, muszę się wziąć za montowanie vloga, bo nie mam nic na dzisiaj, a film będzie taki długi z tego, ten ostatni vlogmas, z tego co widziałam, także lecę do domu, przywitać się z mężem, przywitać się z psem i montować dla was vlogmasa, zjeść obiad albo może nie, a zresztą zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Do potem. Co się tak cieszysz? Wracam do domu, a tu choinka już ubrana. Super, że ma żółte ciepłe światła. To ja właśnie, ja od lat mówię, że choinka musi mieć żółte ciepłe światło, ale mój mąż nie, niebieskie, kolorowe, rażące, srące.
Takie mają być.
Tutaj coś mi wisi za bardzo.
To musisz poukładać dobrze.
O.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little.
A może ją zostawimy tylko z lampeczkami?
Może nie.
Choinkę wam, wam pokazałam teraz. Szybko, szybko, szykuj się, szybko się, szykuj, szykuj się, szybko. Nieważne, że jesteś śpiąca, nie pytam się, czy jesteś śpiąca.
Oj, spanie jest dla lelaków.
Szybko, szybko. Szykuj się, lelaku, jedziemy do schroniska.
Tak.
Także lelak jedzie do schroniska ze swoim mężem zobaczyć. Narodziły się szczeniaki. Nie wiem, czy są jeszcze, czy nie ma.
Są cztery tygodnie mają dopiero.
jedenaście szczeniaków.
No, no nie, rezerwacji już, już będzie po pewnie. No.
No, jedenaście szczeniaków, ale no i tak zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł przed świętami, ale chciałabym bardzo mieć na święta drugiego psa, a ty?
Ty, ja od zawsze chcę mieć trzy.
<laughs> No ja wiem, że ty chcesz mieć trzy, ale nie, nie możemy obciążyć naszych znajomych taką ilością psów, jak wyjeżdżamy.
Sama radość, potrójna.
Tak, potrój dla nas.
Wyobrażasz sobie, teraz mieliśmy tak, o, mieliśmy dwa ogony, a teraz wyobraź sobie trzy.
Jezus.
Merdające i trzy zimne nosy.
A chciałabym mieć trzy Borysy.
Mm.
Znaczy i, i dwie Luny. Jedna Luna i dwa Borysy.
Ja, chcia, ja chciałbym mieć Bory, Borysa jednego tego, co był.
Tego co był?
Kurde, tak za nim tęsknię. No, ta. dwanaście lat razem, to jest po prostu...
dwanaście i pół.
To jest coś, jakby mi serce wyjęli. Ta.
Teraz czwartego stycznia miałoby trzynastą urodzinę.
No.
Wiecie, że nigdy nie zrobiliśmy Borysowi urodzin?
Ale wiedzieliśmy, wie, wiedzieliśmy dokładnie, że, że te pieski żyją jedenaście dwanaście lat. Wiedzieliśmy dobrze o tym, że, że on w końcu odejdzie, ale to tak boli, że dzisiaj, dzisiaj włączyłem swojego Instagrama i zobaczyłem, jak chrapie i się popłakałem. A Luna, Luna usłyszała, jak chrapie i od razu i zagląda i, i, i szuka.
Mm.
Mówię, nie, nie, potrzebujemy drugiego psa.
No. Ona jak, jak się mówi, to ona już tak za bardzo nie jarzy. Yy, znaczy jak powiesz Borys, Borys, no to skacze, ale jak też sobie coś włączę, jak słuchacie go szczeka albo coś, to ona od razu tak patrzy, tak zagląda.
Mm.
Moja mała bidulinka. Także jedziemy do schroniska. W ogóle mamy bardzo mało czasu, bo za godzinę zamykają, za godzinę piętnaście minut, tak?
Mm.
Za godzinę piętnaście minut zamykają, a będziemy za dziesięć minut. A, także spoko, godzinka. No mam nadzieję, że nie będę płakać znowu.
Oczywiście, że będzie.
<laughs> Mam nadzieję, że nie będę płakać i prawdopodobnie pojedziemy gdzieś zjeść, no bo tak jak mówię, przejechałam, nigdzie nie byliśmy, znaczy nic nie zjedliśmy, bo od razu czekaj, czekaj, no to się wyszykowałam. Także jedziemy. Taki niepokój odczuwam w środku.
W pracy, w pracy odpoczęłaś, to może już...
W pracy odpoczęłam, mhm. Racja, ty nie wiesz, co ty mówisz. Jeszcze nie weszliśmy, a ja już wyję. Dobra, głęboki oddech. I idziemy. O, tutaj mają mało miejsca do spacerów, co? O, nie chcę iść do klatki.
Ale Borysek.
Present shop when the bell on the door
Patrzcie, jaki ładny B and M. Świetny, no ale nie potrzebuję. My już zdążyliśmy być w schronisku. Piesków nie ma, dopiero będą dostępne od, um, od stycznia.
Tych szczeniaczków.
E, była fajna stawka, śliczna, ale no niestety z innymi psami nie może być. Także kiszka i, i bardzo dużo wilczurów, nie?
No mówiłem, że będzie ciężko.
Wilczury i huskie, moi drodzy.
Te mastify.
I nie było mastifów.
Jeden był tam na samym końcu, taki wielki.
No ale on był zarezerwowany, ja mówię o tych, co były dostępne.
No.
W ogóle tutaj w Wolverhampton byliśmy, powiem wam, i dużo mniejsze schronisko, także tyle dobrego, że wiecie, no nie ma tak dużo tych piesków, co szukają domek. Byliśmy też w B and M, bo chciałam dokupić tylko jakieś małe bombki. Olka z pracy mi nagadała, że chce, mie-, że chce mieć u siebie w domu czerwone, czerwone bombki. Ja nigdy w życiu nie brałam czerwonego. Nigdy w życiu nic nie chciałam czerwonego i teraz mi się chce czerwonych bombek.
Nie będę się kurwa zwalniał przeciwko.
jingled once more, and then time almost came to a stop. But
Dopiero weszliśmy do domu i ta choinka tu sobie taka rozebrana i tak pięknie pachnie!
somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yeah.
Dla Luny kupiliśmy też oczywiście woreczki, no bo woreczki są potrzebne. I takie coś niby ze światełkiem to jest. A, tutaj już są. Już idziemy, no już, no już! Nie wiem, czy się zrobi to światełko, czy trzeba baterię. <laughs> Żebyście, kochani, nie weszli czasem w kupę, albo żeby wiedzieć, gdzie trzeba zbierać. To jest latarka. B and M dwa funty, trzy opakowania worków i latareczka. No na tej ulicy to już zaczyna się szaleństwo od takich światełek. Przez takie, przez sople w ogóle. Nikt mnie jeszcze nie zatrzymał, że kameruję, ale widzę, że często ludzie się zatrzymują, robią zdjęcia. Nie wiem, chyba też lubią takie dekoracje. Ale zaraz, kochani, wam pokażę po prostu amerykański styl ozdobienia domu. Widać z daleka. Co prawda mój telefon nie oddaje takich kolorów, ale to jest szaleństwo, jak w Ameryce, co Radosław? Brakuje śniegu, żeby to się tak odbijało. Wow, ładnie. Podoba mi się to, jak tu jest zrobione, wokół drzwi i okien. Podejdę bliżej, może wtedy bardziej kolory będą oddane. No normalnie szok. <laughs> To bardzo mi się podoba tu. Fajnie.
Podoba ci się takie?
A co ty, szaleństwo. To mi się podoba. No ale to szale... <laughs> Biedni sąsiedzi. Tutaj tylko jedno okno, ale też na bogato, co?
Co? Radek powiedział, że chce w przyszłym roku zrobić tak dom.
Zrobię, zobaczysz.
Ze zrobię, a nie zrobię.
A po co ja cztery sznury takich długich zamówiłem?
No.
Poczekaj jeszcze za tydzień i przyjdą lampki. Zobacz, przed świętami będzie cała ulica błyszczeć.
No, o, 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 o. Dokupiliśmy, moi drodzy, troszeczkę ozdób, bo, bo, <laughs> bo tak. Także kupiliśmy taką girlandę na kominek. E, także będę musiała pościągać rzeczy z kominka, ale spoko. Chciałabym pościągać rzeczy z kominka, także niech tak będzie. Pościągam, ona nie jest rewelacyjna, ale ją jeszcze po swojemu przyozdobię. Później kupiliśmy takie dwa jelonki w B and M-ie. One nie są pewnie szklane. Na pewno nie są, ale zobaczcie, takie ładne. Trzy funty, spoko cena. Później też w B and M-ie nie mamy czubka. Czy ten czubek się tu zmieści? Ten czubek się tu nie zmieści, ale ładniemy trochę. Taki czubek, on jest podświetlany, na żółto oczywiście. Także ładny, podoba mi się. Co myślicie? Później znowu więcej świecidełek i gwiazd. Taka gwiazda drewniana podświetlana, też na białe gwia-, też na białe światełka i ona pójdzie tutaj. Coś tutaj stąd ściągnę i ona tutaj pójdzie. Śliczna jest moim zdaniem. Jedna, jedyna była za osiem funtów. Takie ładne sopelki, tylko jedne wzięłam, bo no nie wiem w ogóle, czy mi się spodobają, ale mi się wydaje, że fajnie będą wyglądały też może na girlandę, jakieś dwa zmieszczę. I kupiłam takie bombeczki małe, złote, bo mamy złot-, bombki biało-złote. I jeszcze powinnam mieć srebrne, bo właśnie też chciałam takie małe, żeby też można było tą girlandę bardziej przyozdobić. I to jeszcze z naszej choinki jest y, gałązka taka, także tą gałązkę też gdzieś tam powpycham. No i jutro, moi kochani, będę ubierała tą choinkę. Dzisiaj po prostu nie mam już siły. Jest ciemno, jest późno, także zrobimy to jutro, bo chciałabym, wiecie, nagrać to, żeby to fajnie wszystko wyszło. Chciałabym to nagrać, a dzisiaj po prostu nie mam siły, także <laughs> jutro to wszystko nagramy. Coś się poprzewracało w tym kalendarzu z The Body Shop i widzicie, nie mogę pootwierać. O, już mam. Jedenasty dzień. Waniliowa bomba do kąpieli w The Body Shop. Otwieramy resztę. Jedenastka w John Lewis to, o, Lancome Genifique. To jest chyba serum, jak się nie mylę. Koncentrat, tak. Youth, Youth Activating Koncentrat, koncentrat, także okej. Co tak głośno chrupiesz? Nie mogę kalendarzy nagrać.
Przepraszam bardzo, mnie tu nie ma, jestem w pracy dzisiaj.
Ale głośno chrupiesz.
A ja jestem dzisiaj w pracy, a jestem w domu.
Ale już się tak nie wychwalaj.
Dzisiaj poprosili mnie, żebym był dzisiaj pod telefonem i tylko zarządzał z domu, więc high life.
High life, no. Jedenastka w Cult Beauty, moi drodzy, nie chrap. Boże, nie chrap. Nie chrup. Nie wiem, co to jest. Alpha Keratin, czyli coś do włosów. Virtue Correct Split End Serum. Aha, no to dobrze, na e, końcówki włosów. Spoko, niby na rozwalające się końcówki. Będę z pewnością używała. Bardzo fajnie.
Janki, Janki, jedenastka. Co wczoraj było? Świeczuszka mała czy duża? Bo ja nie pamiętam. Pamiętacie? Chyba duża, bo widzę, że tutaj będzie mała. Tak, i tutaj znowu mamy tą taką zieloną. Razie zrobił przekąskę, więc pewnie się skuszę.
Mm.
Ten ser y, mam z Polski od znajomego mojego brata i to jest prawdziwy ser.
O wow.
Jest bardzo, bardzo dobry, zarazem bardzo, bardzo drogi. Czuć, że to ser prawdziwy, co? Jezu, jaka to choinka piękna.
To zostawiamy tak?
No, to po co te ozdoby kupiliśmy?
Mm. Oddamy jutro, ale dobra.
No i właśnie jego się je z winogronem i z winkiem. Mm.
Wszystko zupełnie inaczej smakuje z winogron.
Mm. To jest ser. Tak jak mówiłam, tak robię. Paznokcie zmyte. Biorę się za ten nowy lakier. Będzie malowane.
Podaj duży pilot, włączymy film.
Tak, kochani, wyglądają pomalowane paznokcie. To jest taki kolor, jak pamiętacie, pamiętacie lakiery piaskowe z Golden Rose? To był taki hit hitów i to właśnie tak wygląda. Spoko, ładne. Ja się z wami na dzisiaj żegnam. Dobranoc.
Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm.